Witajcie, ja jestem Mat_yus. Witajcie w kolejnym odcinku z Dragon Age 2.
Good job in there.
Tak jak obiecywałem
In fact, get rid of any other groups like that, and I'll be at the Hanged Lamb with some toys as reward.
w poprzednim odcinku, na końcu będziemy teraz iść.
Courtesy of some interesting friends.
<laughs> Będziemy teraz szukać Izabeli.
I'll never meet anyone normal.
I będzie jakaś walka, bo jakby inaczej było w końcu, to jest zbyt piękne, że tak idziemy, idziemy i nic. Coś zaraz nas spotka. Prawdopodobnie. No właśnie. Ale teraz już mała przeszkoda, teraz tak mamy naskilowane, że nie możemy zginąć, no chyba że przez przypadek. Tak już Hawke'a wykoksiłem, taki pancerz zajebisty mu dałem. Już nie ma opcji, że ten tak szybko zginę, jak zginąłem na początku tej serii.
The trail leads to Lowtown.
Dolne miasto, czyli ulubiona część miasta Izabeli, jak tak słyszałem, to chyba tak gadała, prawda? Słyszałem od niej, że ona woli Dolne Miasto, wiadomo, to odgłos tych panienek, co sobie na twarz poprawiają itp. Dla Izabeli Dolne Miasto to jest prawie dom. Prawie.
Raczej nie pogadają o tym, tak sądzę. Niektóre teksty Hawke'a są akurat spoko. Bo z reguły tak Hawke'a przedstawiają jako takiego ogółem koksa, tak, że po prostu cokolwiek powie, jest fajnie. Czyli raz jest agresywny, raz szyderczy, a raz ironiczny. Nawet już to ma sens, bo w końcu wiecie, dialogi są nawet po te jego teksty, że albo bądźmy mili, albo bądźmy zabawni, albo bądźmy badassy, tak powiedzmy.
Make it good!
Wszędzie najemnicy, no jakby specjalnie ten Castellan wysłał ich, żeby nas tam nie dopuścić na górę. A na górę mam myśli dalszą część mapy, bo nie chodzi mi o tą kuźnię, bo to jest kuźnia, pamiętacie tą kuźnię, byliśmy tu wcześniej. Teraz miksturkę wezmę i po sprawie będzie. Zaginione miecze, a co to kurde było właśnie z tymi mieczami? Ktoś się zbierał, czy jakaś nagroda? Nie wiem. Nawet krasnoludy się zaangażowały.
No nikt żadnej kasy nie miał, nikt. Tylko jest jeden sługa, co może mieć kasę, ale ja wątpię, czy coś tam ma, dlatego nie chcę się nawet zbierać. Im jestem bliżej Izabeli, tym trochę mi FPS spadają. To chyba znak, że dobrze idziemy. Come on, come on. Nawet dobry team wybrałem. Hawke taki tank. Anders to wiecie, taki typowy medyk, co ma takie sporo zaklęcia, jeszcze umie leczyć. To właśnie go głównie po to wziąłem, żeby leczył jakby coś. Sebastian, bo ma te czary jak... Znaczy nie czary. Umiejętności jak Varric i umie, wiadomo, sporo czasami damage'a zabrać, uwagę odwrócić. No plus ten jego... Kurde, zaraz zginę. Plus ten jego skill, żeby zrobić fałszywą postać i wiecie. Ten drugi Sebastian stoi, a ten prawdziwy może gdzieś powiedzmy się schować. A wiadomo po co jest Aveline. No, Aveline jest po to, żeby wiadomo, ładnie wyglądała ogółem. Tak do kompletu, wiecie. Bo Aveline to ogółem mało co potrafi,
This is Isabella's trail.
ale ogółem ładnie wygląda. Szczególnie, że coraz mniej lasek w teamie mamy. Coraz mniej lasek.
Isabella's leading.
Mary nam została i Aveline. Jak jeszcze Izabelę zabiją, to już ogółem kiepsko będzie.
We're under attack. What a surprise! I'll deal with this!
I won't die here!
We stand together! Get back!
I deny you. Maker take you.
Taka rola tanka, wszyscy do mnie idą. A dzięki temu Sebastian może dzięki temu właśnie zabić więcej osób. Dzięki temu mogłem zabić, no powtórzyłem się trochę. Ale trochę dziś wiecie, nieprzytomny jestem. Prawie nie myślę o niczym innym, tylko o tym, żeby nagrać materiał i mieć z głowy. No i tak zabrzmiało, tak jakbym nagrywał na odwal się, ale no. Akurat dzisiaj tak mam, że na odwal się to nagrywam, żebyście nie pomyśleli, że nie nagrywam nic. No i to jest chyba tutaj.
More refugees pouring in every day.
Będzie wybór? Czy możemy po prostu ją zostawić sobie iść, czy mamy go zabić? Chociaż tak pewnie będę musiał, bo jak to byłoby możliwe inaczej, no skoro Izabela zaplanowała, my jej chcemy pomóc, to musimy jej pomóc.
Why don't we work something out? If you're good, I'll tell Castillon to go easy on you.
<laughs> Contrary to popular belief, I do have standards.
You're going to do whatever I want. I own you.
You sure about that?
You! I knew the bitch was up to something. Kill them!
And here we go again.
Trochę nie wyszło naszemu przyjacielowi. Tylko to nie jest Castillon niestety, to jest ten gościu, co byłem Izabelę mu oddaliśmy. No i telefon mi dzwoni, kurde no. Muszę mikro na razie wyłączyć.
Velasco sent word to Castillon. He's on his way. Let's look around first. I want to know why he's in Kirkwall.
Dobra, już jestem po rozmowie, bo ktoś do mnie, kurde, musiał zadzwonić. W 15 minut się wyrobiłem, ale ja bym mógł coś jeszcze zrobić, bo trochę to jest za mało.
All set.
Jakbym mógł jeszcze jednego questa mógł zrobić, powiedzmy. Tak, żeby odcinek był w miarę okej.
So Castillon's looking to expand his slaving business.
And Velasco told me you were all tied up. A lovely present just waiting to be opened. I see he's paid for that little mistake. What a pretty smear he makes. Well played, Isabela. Crossed and double-crossed.
You want to talk? Maybe we should talk about these documents. Slavery in the Free Marches? They're not going to like that.
Get to the point.
Give me your ship and your word to leave me alone, and you can take these papers and go.
Ah, Isabela. Always full of surprises.
I see I wasn't the only one played today. Give me the documents, and you can have the ship. And you will never hear from me again.
Swear it.
I swear it on my mother's grave. Give me the documents.
Sorry za duże ryzyko.
Castillon dies here today, if I have anything to say about it.
<laughs> Enough with the blackmail then. Let's settle this like civilized people.
Wait!
Can't we talk about this?
No sorry, Izabela się wkurza, no niestety muszę. Po to tak łaziłem, żeby go puścić wolno.
Dobra, kończymy już tą walkę, bo mi się trochę nudzi. Szczególnie, że nie spodziewałem się, że jeszcze Castellan tu wyskoczy. Myślałem, że go tu nie będzie.
Oh, now what am I supposed to do with these useless documents? After all we've been through together, how could you do that to me?
Sorry.
Think about it. You know he didn't deserve to walk.
No, he didn't. I really hate it when you're right.
Dobra tam. Co było, to było.
Sure long to sleep when I get home.
To skoro jeszcze mam trochę czasu, to może sobie jeszcze do kogoś jednego pójdę. A mówiąc do kogoś, mam na myśli taką jedną osobę z naszych towarzyszy. Gdyż jeszcze nie ma 20 minut, a ja chcę jeszcze coś tam rozwiązać w questie. No i dobra, teraz mogę wam już powiedzieć, gdzie idziemy. Aktualnie do Merrill. A czemu do Merrill? Bo mnie interesuje, o co jej z tym lustrem chodzi. Jak graliście w jedynkę Dragona, to po prostu wiecie, co to jest za lustro i skąd się wzięło. Szczególnie jak graliście elfami na początku.
Interesuje mnie, by ten quest z lustrem został jakoś tam w miarę ukończony. Więc oderwę się na razie od wątku fabularnego i skupię się na razie na wątku Merrill, tak żeby go przynajmniej tym lustrem skończyć. Tak powiem szczerze, żałuję, że z Izabelą musiałem się przespać, kurde, a nie z Merrill, powiedzmy, ale no nie spodziewałem się, że już nie będzie wyboru innego. Ja myślałem, że jak będzie z Izabelą, to potem można będzie z Merrill, a to jednak można było tylko wybrać, do której chcę bardziej. Znając życie, i tak większość graczy by z Izabelą poszło. Czemu? Bo Izabela ma większe, wiadomo co.
Lethaline, I need to ask you for a favor. I thought the Arulin'Holm would be the last thing I needed, but the Eluvian still won't work. I think I have to go back to the spirit that helped me at the start of all this.
Nothing bad ever comes from summoning demons.
That's why I need you to come with me. I've called to the spirit, but he doesn't seem to hear. He was sealed in an artifact on Sundermount. I have to look for him there. But if things go wrong, if he possesses me, I need you to strike me down.
You want to summon a demon that may possess you, then have me kill you. How is that a plan?
Please do this for me. There's no one else I trust. Lethaline, please, come with me. I don't want anything bad to happen.
If you're determined to do this, then I'll come with you to make sure nothing goes wrong.
Ah, Serranus, you've no idea what a relief that is. The demon is sealed in a cave on Sundermount. The sooner we get this over with, the better.
Dobra, to ja kończę odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.